Witam Cię serdecznie. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć kilka słów na temat stabilnego dochodu w internecie. Otóż zwróć uwagę na to, że większość osób, które działają w internecie lub zamierzają zarabiać za pośrednictwem internetu, myślą, że zarabianie w internecie jest tak jak pstryknięcie palcami, czyli rejestracja w danym projekcie, wykupienie jakiegoś produktu czy opłacenie abonamentu i nagle zyski same będą naliczane na naszym koncie i będą to ogromne kwoty, które będą naliczane do końca życia albo jeszcze dłużej. Takie jest pojęcie wielu osób, natomiast no, z reguły to tak nie działa. Oczywiście są projekty, które dają możliwość zarobienia dużych pieniędzy i szybko, aczkolwiek wymagają one z reguły dużej inwestycji albo bardzo aktywnego polecania czy też promowania danego projektu, gdzie można zarobić dużo pieniędzy na prowizjach zakupów swoich poleconych. Większość ludzi tego nie potrafi robić, większość ludzi ma z tym duży problem. Natomiast marketing wielopoziomowy czy też marketing sieciowy to jest tak samo biznes, jak założyłbyś sobie czy też założyłabyś sobie dowolną firmę zajmującą się różnego rodzaju usługami, na przykład budowlanymi czy prawnymi, czy też sprzedażą produktów fizycznych, na przykład za pośrednictwem internetu. Każdy biznes tak naprawdę wymaga tego, aby go zbudować od podstaw, krok po kroku, a nie, że ty sobie zainwestujesz jakąś tam kwotę pieniędzy i od jutra twój biznes będzie niesamowicie prosperował, sam się zbuduje, zyski będą płynąć z każdej strony bez twojej pracy, bez poświęcania twojego czasu na ten biznes. Te projekty, o których wspominam, że można dość szybko zarobić w nich pieniądze, inwestując na przykład większe kwoty pieniędzy, one przeważnie są dość krótkoterminowe. Nie są to projekty na długie lata, tylko z reguły jest to dość krótki okres czasu, kiedy możesz te pieniądze zarabiać w tego typu projektach. Natomiast no, każdy poważny czy też stabilny biznes buduje się przez dłuższy czas i wymaga on przede wszystkim Twojego samorozwoju oraz stałego, najlepiej codziennego działania. I zwróć uwagę na ten biznes, który ja Ci chcę teraz pokazać. To znaczy, to jest firma All in One Profits i chcę Ci pokazać, jak to u mnie wygląda, jak to na moim koncie, jak to w moim przypadku wygląda. Jak możesz zobaczyć na wykresie, to są zarobki za kilka miesięcy i tutaj tendencja jest przez cały czas wzrostowa. Są małe spadki w ciągu dwóch miesięcy, aczkolwiek ogólna tendencja od września dwa tysiące czternastego roku do czerwca dwa tysiące piętnastego roku jest przez cały czas wzrostowa. Dzisiaj są pierwsze dni lipca, dlatego też ten wykres tutaj jest na tak niskim poziomie, bo dopiero kilka prowizji wpłynęło na moje konto. Natomiast oczywiście ten wykres końcem w ostatnich dniach miesiąca będzie wyglądał zupełnie inaczej. Ale zobaczmy od początku. Ja podjąłem współpracę z firmą All in One Profits końcem września, w ostatnich dniach września i wtedy zaprosiłem tylko jednego partnera do tego biznesu. Moja prowizja wtedy wynosiła dziesięć dolarów. W październiku zacząłem już mocniej działać w ramach tego biznesu, zacząłem budować wszystko po kolei i w październiku pozyskałem kolejnych partnerów do swojego biznesu, do swojego projektu i moja prowizja wyniosła wtedy już pięćdziesiąt dolarów. Następny miesiąc, listopad dwa tysiące czternastego, to już prowizja za cały miesiąc sto dwadzieścia dolarów, grudzień sto czterdzieści dolarów, styczeń dwa tysiące piętnasty sto pięćdziesiąt pięć dolarów, luty sto sześćdziesiąt pięć dolarów i później mały spadek w marcu na sto pięćdziesiąt pięć dolarów, ale później z kolei zobacz, jaki mamy skok z marca na kwiecień, czyli ze stu pięćdziesięciu pięciu dolarów na dwieście pięćdziesiąt osiem dolarów. I tutaj znów w maju mały spadek z dwustu pięćdziesięciu ośmiu na dwieście trzydzieści pięć dolarów. W czerwcu z kolei znów skok w górę z dwustu trzydziestu pięciu na dwieście osiemdziesiąt dolarów. I tak jak możesz zauważyć, tak jak już wspominałem przed chwilą, ogólna tendencja jest tutaj przez cały czas wzrostowa. Wynika ona pe- z pewnych elementów, czyli z tego, co też wspomniałem wcześniej, czyli z samorozwoju oraz ze stałego, ciągłego, codziennego działania. Dzięki temu możesz uzyskać stabilny dochód. I to jest dochód pasywny. Często ludzie mówią, że nie istnieje coś takiego jak dochód pasywny. Oczywiście, jeżeli chcesz rozwijać swój biznes, to musisz przez cały czas działać. To nie ma tak, że ty sobie zrobisz pół roku czy rok wakacji i twój biznes sam się będzie rozwijał. No nie bardzo. Chyba że masz już w swojej grupie przynajmniej kilku konkretnych, solidnych liderów, którzy rozwijają ten projekt, to oczywiście wtedy sytuacja jest zupełnie inna. Natomiast jeżeli ty działasz i masz tylko przykładowo klientów, którzy korzystają z usług czy też narzędzi danej firmy, no to wtedy ty musisz dużo pracować przez cały czas. Aczkolwiek na przykład w moim przypadku ja mam partnerów, którzy wiem, że będą korzystali z tych usług, wiem, że będą korzystali z tych narzędzi firmy All in One Profits, bo ich po prostu potrzebują. Oni tworzą również swoje biznesy, myślą poważnie o rozwoju swoich biznesów również w oparciu o All in One Profits i oni będą z tych narzędzi korzystali. Czyli co miesiąc będę miał pasywny dochód. Mam pasywny dochód już od dobrych kilku miesięcy i o to właśnie tutaj chodzi. Zwróć uwagę na to, że jeżeli pozyskasz takie osoby do swojego biznesu, do swojej grupy, to masz już stałe źródło dochodu na długie miesiące czy też długie lata i później każde twoje kolejne działanie, czyli każdy nowy klient, każdy nowy partner, to są kolejne zyski, czyli twój dochód będzie szedł cały czas w górę. Oczywiście zdarzy się tak jak tutaj, że ktoś w międzyczasie zrezygnuje, bo stwierdzi, że na przykład nie chce zarabiać w internecie, że jemu się to nie podoba, że to nie jest dla niego i tak dalej.
I wtedy może być spadek, jakiś tam mały spadek, tak jak u mnie, tak jak widzisz tutaj o przykładowo dziesięć dolarów. Aczkolwiek jeżeli będziesz działał przez cały czas, czy też działała przez cały czas, to Twój dochód będzie rósł w górę z miesiąca na miesiąc. Tak jak możesz u mnie zauważyć, dwieście osiemdziesiąt dolarów możesz sobie pomnożyć przez trzy pięćdziesiąt czy też trzy siedemdziesiąt. Zobaczysz, jaka kwota wychodzi. Jest to już mniej więcej taki dochód jak najniższy dochód na etacie w Polsce. I to jest pasywny dochód, gdzie w tym momencie no, mógłbym powiedzieć, że nic nie muszę robić, tak? Nic nie muszę robić i te zyski mam, no bo te osoby korzystają z narzędzi, te osoby korzystają z usług firmy All in One Profits, opłacają abonamenty, ja otrzymuję prowizję. Kolejna istotna rzecz, w pracy na etat z reguły w Polsce otrzymuje się wynagrodzenie, wypłaty raz w miesiącu. W All in One Profits możesz wypłacać sobie zarobki codziennie, jeżeli potrzebujesz, jeżeli chcesz, a nawet kilka razy dziennie. To już od Ciebie tylko i wyłącznie zależy. Czyli tutaj jest na takiej zasadzie, że w danym dniu, jak zarejestruje się klient, czy też partner pozyskany przez Ciebie, Ty otrzymujesz prowizję i później co miesiąc mniej więcej tego samego dnia i mniej więcej tej samej godziny otrzymujesz prowizję. Czyli jeżeli postarasz się, aby każdego dnia miesiąca mieć zarejestrowanego nowego klienta, czy też partnera, to codziennie będziesz otrzymywał, otrzymywała prowizję w All in One Profits i jeżeli chcesz, możesz sobie je codziennie wypłacać. Na dowód pokażę Ci swoje konto w procesorze płatniczym PayPal i zobaczmy tutaj. Mamy na przykład czwartego lipiec, trzydzieści pięć dolarów wypłata od A I O P Responder, zawsze jest od A I O P Responder, czyli All in One Profits. drugi lipiec piętnaście dolarów, tutaj od końca idziemy jakby. Mamy dwudziesty dziewiąty czerwiec dziesięć dolarów, dwudziesty ósmy czerwiec dziesięć dolarów, dwudziesty siódmy również dziesięć, dwudziesty szósty dziesięć i tak jak widzisz tutaj dalej również po dziesięć dolarów. Tutaj znów mamy dziewiętnasty czerwiec dziesięć dolarów, tutaj trochę większa wypłata, osiemnasty czerwiec sto trzydzieści, siedemnasty sto, ósmy czerwiec czterdzieści pięć dolarów. Ja z reguły nie wypłacam codziennie pieniędzy z tej firmy z All in One Profits. Zrobiłem to tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać Tobie w tym nagraniu wideo, że można rzeczywiście codziennie zlecać te wypłaty i że je otrzymujemy z All in One Profits, że tutaj nie ma żadnego problemu z wypłatami. Ja z reguły wypłacam dwa razy w miesiącu swoje zarobki, bo bez sensu jest to codziennie robić, ponieważ później nawet przy rozliczeniach rocznych z Urzędem Skarbowym Trzeba każdą taką kwotę przeliczyć na złotówki, także to jest uciążliwe. Jak co miesiąc będziesz zlecał, czy też zlecała codziennie wypłaty z All-in-One Profits, to później masz mnóstwo pracy w kolejnym roku, aby móc uzupełnić P I T i złożyć go w urzędzie skarbowym, aby się rozliczyć z dochodu. To jest mnóstwo pracy niepotrzebnej, czyli lepiej jest w zasadzie zlecić sobie wypłatę raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu, aczkolwiek pokazuję Ci, że jest taka możliwość, że jeżeli nawet potrzebowałbyś czy potrzebowałabyś codziennie zlecić wypłatę, no to możesz to robić, po prostu możesz. Także jeżeli chcesz budować swój stabilny dochód w All-in-One Profits i chcesz uzyskać od nas pomoc, my przygotowaliśmy dla naszych partnerów cały system szkoleniowy, system z dodatkowymi narzędziami do promocji All-in-One Profits w Polsce i na rynkach anglojęzycznych. To po prostu kliknij pod tym wideo lub nad tym wideo przycisk lub link, który tam znajdziesz. Zapoznaj się dokładniej z informacjami na temat All-in-One Profits i na temat naszej grupy A I O P Team Polska. Zapraszam do współpracy. Pozdrawiam Cię serdecznie.